Zaczynamy kolejne spotkanie z Zoharem Bereszit i jest to nasze spotkanie 36 z tym tematem. Pracujemy teraz z punktem Zoharu 23. Jest to 23 punkt samego Zoharu, który analizujemy oczywiście tutaj razem z Baal HaSulamem w komentarzu Sulam. Zaczęliśmy ten punkt już na lekcji 34 i ja teraz przypomnę ten punkt, dlatego że to jest ważne, żeby cały czas pamiętać o tym, z czym pracujemy, czego dotyczą słowa komentarza Baal HaSulama, o czym my w ogóle mówimy. Ten punkt mówi nam tak. Ciemność, choszech, jest to ogień czarny, esza uchma, mocny w kolorze. Ogień czerwony, esza sumka, silny w obrazie, w widoku. Ogień zielony, esza jaroka, silny w rysunku, w formie. Ogień biały, esza chiwra, bowiem zawiera wszystkie. Ciemność jest potężna we wszystkich ogniach i to atakuje, albo inaczej mówiąc, napada na tohu. I nie jest on ogniem ciemnym, chociaż nazywa się ciemnością, choszech to ciemność. Nie jest on ogniem ciemnym, ale tylko wtedy jest ciemnością, kiedy atakuje na tohu. I jest to tajemnica wersetu z Bereszit. I przygasły oczy jego od widzenia i wezwał Esawa i tak dalej. Jest to w Bereszit. Jest to werset, który dotyczy Yitzhaka. Tam jest Wajhi ki zaken Yitzhak. Było to, kiedy zestarzał się Yitzhak. Wattichen, przygasły, przyciemniały. Einav merot, od widzenia, jego oczy od widzenia, czyli po prostu on przestał widzieć. Tak to jest określone, że po prostu oślepł. On w ogóle nie widział.
Vaikra et Esav, i zawołał on na Esawa, Bno Hagadol, syna większego, syna starszego, inaczej mówiąc. I dalej mówi jeszcze punkt Zoharu: ciemność, Hoszech, lico zła, pnej ra, bowiem Icchak, on tutaj mówi o Icchaku, przychylnie przyjmował zło, czyli Esawa. Dosłownie jest tutaj, że on odwrócił swoje lico do niego, do zła. Icchak. I wtedy nazywa się ciemnością przebywającą na nim, żeby pokonać jego, czyli Esawa, żeby atakować jego, żeby zwyciężyć nad nim. O to tutaj chodzi. Chodzi o jakby podporządkowanie go świętości Esawa, bo Esaw jest uosobieniem zła. Bo on, jak pamiętamy, był taki dziki, taki człowiek lasu. On był właśnie takim uosobieniem zła. I jest to tajemnica, i tutaj znowu jest z Bereszit, i ciemność nad otchłanią. We choszech alpnej tehom. Ciemność też to będzie dosłownie nad licem otchłani. Bardzo często tutaj jest wszędzie, jak widzicie, słowo lico. To był punkt z Zoharu, który nawiązuje do tekstu Story. Przeanalizowaliśmy już większą część tego punktu i doszliśmy do tego momentu, kiedy mówi nam Baal HaSulam, bowiem sam Choszech w istocie jest to Bina. I tutaj już mamy bardzo głęboką wskazówkę. Choszech, ciemność, która tam występuje, to jest Bina. Dlaczego ona jest ciemna? Ja już poruszałem ten temat ostatnio. Ciemna jest. Bina jest oddającą. Ona oddaje, ona oddaje do Stwórcy. I kiedy ona styka się z Malchut, która pragnie otrzymać światło, która nie chce oddawać, jest oddalona od Stwórcy we właściwościach, jest zacimcumowana, to wtedy Bina robi się ciemna. Bina nie daje jej światła. Ona nie da jej światła, dlatego że ta Malchut nie odpowiada właściwościom Biny, która upodobniona jest do samego Stwórcy. I dlatego wtedy ta Bina w momencie zetknięcia się z Malchut robi się ciemna. Ona się ciemnością wtedy robi. Ona przestaje dawać światło. Jeżeli chcesz otrzymać dla siebie, to ja tobie przestaję świecić.
I wtedy stworzenie od dołu patrząc widzi ciemność, nie ma światła. Tak więc on nam tutaj mówi. Bowiem sam Choszech w istocie jest to bina, która nazywa się ogień, Esz, a Chochma, Bina, Tiferet i Malchut, które są w niej, w tej binie, ubierają się w cztery kolory. Jak powiedziano wyżej, biały, czerwony, zielony i czarny. Lawan, Adom, Jarok i Szachor. I one nie są ciemnym ogniem, a to, że nazywa się Choszech, co oznacza ciemny ogień, mówi Zohar, że nazywa się tym imieniem tylko w czasie, kiedy ona działa nad pokonaniem Tohu. A ja przypomnę tutaj, że Tohu to jest Cimcum Alef. To jest Malchut zacimcumowana. I kiedy ona działa, żeby pokonać to Malchut, wtedy staje się ciemnością. Tak więc w tym czasie, kiedy ona działa nad pokonaniem Tohu, żeby podsłodzić Tohu jego właściwością miłosierdzia, która jest w niej. W nim, w ciemności, w Choszech, w binie. Tą właściwością miłosierdzia, która jest w binie, atakuje tą zacimcumowaną Malchut, czyli Tohu, żeby ją podsłodzić, żeby ona również przeszła, zamieniła swoje właściwości na te właściwości miłosierdzia biny, na oddawanie. Właśnie w ten sposób ona działa, ciemnością działa. Malchut pragnie otrzymać światło, ale widzi ciemność. I wtedy musi co zrobić? Musi zmienić swoje właściwości, żeby bina zaczęła jej świecić. O tym tutaj mówi Zohar. I o tym też mówią te słowa Tory, które były wcześniej. I ja teraz przeczytam komentarz Rawa Portnaara, bo teraz to wszystko, co do tej pory, to ja tutaj mówiłem i to były słowa Zoharu. Teraz mówi Rav Portnar. I teraz Baal HaSulam wyjaśni nam coś, czego w żadnym innym miejscu nie znajdziemy. Ja szukałem wszędzie, włączając w to komentarze najbardziej wybitnych komentatorów Tory i nigdzie nie znalazłem takiego wyjaśnienia, które w prawdziwie duchowym sensie wyjaśniałoby, o czym jest mowa w tej opowieści Tory o Icchaku, jego synach i tym podstępem uzyskanym błogosławieństwie. W całej tej historii jest wiele niezrozumiałych rzeczy, a przede wszystkim to, dlaczego Icchak chciał pobłogosławić Esawa, który był takim, można powiedzieć, nieokrzesanym dzikusem.
Jest tam wiele rzeczy, które mają bardzo głęboki duchowy sens. Na przykład to, że Jakow nałożył na siebie skóry, że Icchak powiedział: słyszę głos Jakowa, a ręce są Esawa i tak dalej. Wszystko to przekazuje bardzo subtelne duchowe informacje. Ja nigdzie nie znalazłem wyjaśnienia tego epizodu, nawet u największych komentatorów jak Rashi i inni. A tutaj, w kilku zaledwie wersetach Zohar wyjaśnia to wszystko, przenikając do największej głębiny. Nie ma takiej drugiej księgi i takiego komentarza. Nigdzie na świecie nie ma niczego, co wyjaśniałoby słowa Tory tak jak Zohar. Tak więc teraz maksymalna uwaga. I mówi nam teraz już Baal HaSulam. I to jest to, co mówi Zohar. I on nie jest ogniem ciemnym, a jest on ciemny tylko w czasie ataku na Tohu, czyli tylko w tym czasie, kiedy ona odejmuje miarę din, która jest w Tohu. Ona, czyli Bina. Tutaj świadomie ja używam tłumaczenia ciemny, nie czarny, bo czerń to już jest malchut w tej binie. Natomiast ciemność to jest ogólnie ciemność. Tutaj trzeba rozróżnić te dwa pojęcia. Bo ciemność to jest po prostu wtedy, kiedy nie ma światła i nic nie widzimy. Nie widzimy żadnego koloru. Ani białego, ani czerwonego, ani czarnego. Po prostu jest ciemność. Natomiast czarny jest wtedy, kiedy już jest jakieś światło, które świeci, a my widzimy czarny kolor. To są dwie różne rzeczy. Ciemność to jest ta bina, ogólnie cała bina, kiedy ona atakuje Tohu, czyli ona naprawia malchut zacimcumowaną, to jest ciemność. Natomiast to, co jest w niej, to są cztery sfirot, które mają różne kolory i tam występuje czarny jako kolor malchut, która jest w niej, w binie. I to jest tajemnica wersetu Bereshit 27 i przygasły oczy jego od widzenia i wezwał Esawa i tak dalej. I teraz mówi Baal HaSulam. Bowiem Icchak jest to istota Biny. Bowiem praojcowie, oczywiście w swoim stanie gadlut, są to Chochma, Bina i Dat, Chabad. I w tym czasie, kiedy on chciał podporządkować Esawa, czyli żeby on pochylił się, można powiedzieć, przed nim dla otrzymania błogosławieństwa. Czyli on chciał go po prostu doprowadzić do świętości. On chciał, żeby Esaw przyszedł, klęknął, pochylił się i żeby on go pobłogosławił, czyli żeby tego Esawa, to zło, żeby do świętości doprowadzić.
To on musiał połączyć się w partnerstwie z aspektem Malchut. I z tego powodu jego oczy pociemniały. Inaczej mówiąc, przygasły, przestały widzieć. Widzicie teraz, dlaczego ten Icchak oślepł i on nie widział. O czym tutaj jest mowa w ogóle? Tutaj Baal HaSulam, on nam, tak jak obiecał, on nam tłumaczy materialne określenia, które występują w Torze, on nam przekłada na język sfirot, którego nas uczy w Talmudzie 10 sfirot i w wielu innych miejscach. Chociażby na przykład ostatnio uczymy się w ogólnym wprowadzeniu. Teraz analizowaliśmy 10 sfirot, po raz kolejny zresztą już któryś. I on teraz przekłada nam. Tora mówi, że Icchak nie widział, a Icchak to jest Bina. I on musiał się połączyć z aspektem Malchut. Tak więc mówi on dalej, czyli sama Bina zmniejszyła się, ona skróciła, inaczej mówiąc, siebie, na skutek połączenia jej w partnerstwie z Malchut, bo jak wiemy, to jest, on tutaj mówi o Cimcumie Bet, kiedy ona się łączy, Malchut się wznosi tam. W istocie ogień czarny, czy też, no, Malchut to jest ogień czarny, Esza Haszucha, czy też ciemny. I wtedy on wezwał Esawa, który jest siłą Dinu, który jest w Tochu. Esaw to jest ten Din, który jest w Tochu, czyli w tej zacimcumowanej Malchut, żeby podporządkować świętości. Tym sposobem w czasie działania Biny, żeby podporządkować Tochu, nazywa się ona ciemnym ogniem. I teraz Baal HaSulam wyjaśnia kolejne słowa z Zoharu. Zohar nam powiedział tak: ciemność, choszech, lico zła, pnej, ra, bowiem Icchak, tam nie ma Icchak, tutaj jest po prostu dodane, żeby było wiadomo, o co chodzi, bowiem Icchak odwrócił swoje lico do zła, czyli do Esawa, i wtedy nazywa się on ciemnością przebywającą na nim, żeby pokonać jego, pokonać Esawa, pokonać jego din, sąd, który w nim jest. Wyjaśnienie. On wyjaśnia werset, on czyli Zohar, i przygasły oczy jego od widzenia i tak dalej. Bowiem Icchak odwrócił lico swoje do Esawa, który jest złem, dlatego napadło na niego lico zła, czyli ciemność.
Dlaczego Icchak odwrócił swoje lico do Ezawa? Ponieważ spoczywał na nim ogień ciemny, żeby pokonać Esawa, czyli żeby podporządkować go do świętości. Bowiem kiedy on na nim spoczywa, to on pokonuje go, a ponieważ on spoczywa na ciemności, albo inaczej mówiąc, ponieważ spoczywa na nim ciemność, to on nazywa się ciemnością, czyli Choszech. Czyli skoro tutaj dodam, Icchak jest biną i w momencie, kiedy on przestaje świecić, ta bina przestaje świecić Malchut, która pragnie dla siebie, w której jest sąd, bo sąd to jest właśnie pragnienie otrzymania dla siebie, to wtedy on nie świeci, staje się ciemnością. I kiedy ta ciemność w nim jest, to wtedy oddziałuje na niego, żeby go naprawić. W ten sposób odbywa się naprawa. Bo kiedy stworzenie odczuwa brak, odczuwa ciemność, to zaczyna próbować coś z tym zrobić, żeby przestać odczuwać ciemność i zobaczyć światło. Tak to niestety działa. I teraz jeszcze mówi Raf. To jest bardzo ważne, czego się teraz uczymy, bo my zawsze uczyliśmy się, że bina jest to coś bardzo łagodnego, że jest to czyste oddawanie i tym podobne. Sama w sobie bina taka jest oczywiście, ale teraz uczymy się, że jest inna siła u tej biny. Jest to czarny ogień. Czarny, ciemny, jakaś straszna właściwość, która pojawia się w binie, kiedy bierze ona na siebie zadanie, żeby naprawić niższego, żeby naprawić Malchut, żeby naprawić jej zło i podporządkować ją świętości. I tutaj ja bardzo często używam porównania, jeszcze dodam od siebie, do rodziny, że bina jest jak matka, która daje dzieciom. I ona im daje tylko wtedy, kiedy ona wie, że to, co ona im daje, tym dzieciom nie zaszkodzi, że one są godne tego, że one naprawdę tego potrzebują. Ona nie da im więcej, niż powinna im dać. Jeżeli dziecko chce czegoś, czego jemu dać nie można, ono jeszcze nie dojrzało do tego, żeby to otrzymać. Matka to bardzo dobrze wie. To wtedy ona nie daje. Ona również uruchamia swego rodzaju ciemność w sobie dla tego dziecka. I to dziecko myśli sobie, ta mama jest niedobra, jak tak chce, ona mi nie daje.
Tak samo tutaj. Bina, kiedy chce naprawić Malchut, kiedy ta Malchut jest nienaprawiona, kiedy jest w cimcumie Alef, nie może otrzymać światła, to ona również staje się ciemnością dla niej. A dopiero w momencie, kiedy my zaczynamy się włączać we właściwości Biny, zaczynamy pracować nad sobą, to wtedy zaczynają się nam powoli przejawiać te właściwości, które są wewnątrz tej Biny. A tam są również właściwości. Malchut jest czarna, nie świeci, ale już Tiferet jest zielona, Bina w tej binie jest czerwona, a Chochma w tej binie jest biała. Już te światła zaczynają nam świecić w tym momencie, kiedy my się włączamy w jej właściwości. A dopóki tego nie robimy, to ona ogólnie jest ciemnością dla nas. Ciemnym ogniem. I teraz jeszcze na koniec mówi Baal HaSulam. I z tego widzimy, że Bina nazywa się Choszech tylko w tym czasie, kiedy ona oddziałuje w tym celu, żeby podsłodzić siłę dinu w tochu z Malchut. Czyli oddalić siłę sądu z Malchut, bowiem w tym czasie ona spoczywa na tochu, żeby je pokonać, podporządkować je. I dlatego ona zaciemnia się i staje się ciemnym ogniem. Esza Haszucha. Takie jest zadanie i takie jest działanie Biny. I na tyle mam w tym momencie przygotowane, więc tutaj musimy zakończyć. Ale ja myślę, że to wszystko, czego się tutaj dowiedzieliśmy, to co nam Zohar przekazał, to są takie rzeczy o takiej głębinie, że wystarczy w zupełności do rozmyślań nawet na wiele godzin.